Które kraje Unii Europejskiej doświadczyły najwyższego, a które najniższego wzrostu płacy minimalnej? W Unii Europejskiej dwadzieścia dwa z dwudziestu siedmiu państw członkowskich ma ustaloną krajową płacę minimalną. Wyjątkami są tylko Dania, Włochy, Austria, Finlandia i Szwecja. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego miesięczna płaca minimalna w krajach Unii Europejskiej wahała się od pięciuset pięćdziesięciu jeden euro w Bułgarii do dwóch tysięcy sześciuset trzydziestu ośmiu euro w Luksemburgu. Średnia roczna stopa wzrostu pomiędzy styczniem dwa tysiące piętnastego a styczniem dwa tysiące dwudziestego piątego była najwyższa w Rumunii, gdzie wyniosła czternaście przecinek jeden procent. Kolejne miejsca zajęły Litwa, Bułgaria i Polska. Z kolei najniższe średnie roczne stopy wzrostu wśród krajów Unii Europejskiej odnotowano we Francji i na Malcie. W przypadku wzrostu pensji warto zastosować standard siły nabywczej, który mierzy cenę określonych towarów, biorąc pod uwagę, że koszty utrzymania, w szczególności wydatki na mieszkanie, różnią się znacznie w poszczególnych krajach europejskich. Biorąc pod uwagę ten standard, na przykład Polska awansuje do czołówki, co sugeruje, że płaca minimalna ma dużą siłę nabywczą w porównaniu do kosztów utrzymania.